Cześć, witajcie. Mamy piątek, więc może zajmiemy się jakimś odbiornikiem awaryjnym. Wrzucam dzisiaj na warsztat takie oto cudo, jeszcze nie otwierane, przynajmniej przeze mnie, ale mam pewne podejrzenia, za chwilę o tym Wam opowiem. Ciężko tutaj mówić o jakiejkolwiek marce, jakimkolwiek modelu, ponieważ to jest radio wielu marek. Różnie może z tym być. Pokrótce producent wymienia nam funkcje, jakim i jakimi ten odbiornik radiowy dysponuje. No i ciekawostka, ponieważ ono tutaj miało szarą taśmę, która została zerwana i zostało e, to następnie zaklejone taką zwykłą, szerszą taśmą. I teraz pytanie, czy ono po prostu w fabryce przechodziło kontrolę jakości? Gdyby tak było, no to mielibyśmy tutaj gdzieś jakąś naklejkę, która by o tym świadczyła, no ewentualnie na radiu, zobaczymy. Albo może być też tak, że oni tych naklejek nie naklejają, też taka opcja jest. Inna kwestia jest jeszcze taka, że może było tak, że jest to jakiś zwrot, ponieważ ja to zakupiłem z chińskiej dystrybucji, ale to nie oznacza, że to nie mógł być jakiś zwrot. Jest taka ewentualność. Zobaczmy, co to tutaj przyszło. Nic więcej nie ma? Nie, coś tam jest jeszcze. A, jest. Jest karteczka o kontroli jakości, czyli możliwe, że zostało sprawdzane to w fabryce. Co my tutaj mamy? Troszkę papierów. To jest instrukcja obsługi do naszego radioodbiornika. E, mamy krzaczki, a z drugiej strony, o, tu już troszkę lepiej, jest język angielski. Super fajnie. Od razu zapraszam Was do zapoznania się ze specyfikacją tego radioodbiornika. Tak to wygląda. No i zobaczmy. Zobaczmy, czy jakiś przewód. Tak, jest przewód. Co my tutaj mamy? O, nie tylko przewód. O, mamy taką szpilkę jak do kart SIM, także podejrzewam, że to będzie służyło do e, przywracania ustawień fabrycznych w radioodbiorniku. Aluminiowy karabinczyk. Fajny gadżet, one się przydają, te karabinczyki, do różnych rzeczy. Co prawda aluminiowe, ale jakieś lekkie rzeczy można na tym powiesić. Przewód U S B e, typu C, bardzo fajnie, o długości pięćdziesięciu centymetrów, także dobrze, że jest U S B C. Trochę się obawiałem, że może być z tym różnie. Ja sobie zrobię trochę miejsca i otwieramy e, tą torebeczkę. Dobra, posprzątane.
I zobaczmy, jak wygląda ten odbiornik awaryjny. No, powiem Wam, że na pierwszy rzut oka sprawia bardzo miłe wrażenie. E, o, i marka się nawet pojawiła. Kayinow. Chyba tak to się wymawia. Trochę przypomina głośnik Bluetooth, prawda? Tak jak patrzymy tutaj na te przyciski, to wygląda to bardziej jak głośnik Bluetooth, a nie jak radio. O, i co mi się rzuca w oczy? Zobaczcie, znajoma e, sprawa. Niedawno na kanale też gościł odbiornik radiowy, który pod spodem miał przycisk S O S i możliwość podłączenia go, wkręcenia go na statywie. Tutaj jest identycznie. No mam nadzieję, że będzie to zdecydowanie lepiej grało w porównaniu do tamtego radia. Omówmy sobie troszkę tutaj obudowę, co się gdzie znajduje. Mamy tutaj latarkę. Widzę, że jest soczewka, także może być to światło, powiedzmy, mocne, dość mocne. Już widzimy, że radio ładuje się za sprawą właśnie tego panela solarnego. No i właśnie, może od góry. Jest tutaj gumowany przycisk, który jest odpowiedzialny za uruchomienie latarki. Tutaj podejrzewam, że jest, tak, jest. No nie gadaj. <laughs> Co to ma być?
Mówi, chłopie, coś ty zrobił.
No nie, no nie idzie. Serio mam to mierzyć? No to jest jakaś kpina, proszę Państwa, osiem centymetrów długości. To jest najkrótsza y, antenka, y, z jaką miałem do czynienia. No jak to wygląda? No przecież to nie będzie grało. <laughs> Nie, no nie wierzę w to, co się dzieje. E, dobra, moi drodzy, bo kompas widzę, że tak trochę próbuje wskazywać nam to południe. Ja spróbuję ustawić go w miarę równo. O kurde, kompas działa. No obróć się. Jeszcze raz muszę sprawdzić. Tak, jak się trzyma idealnie e, poziomo, no to wtedy ten kompas działa dobrze i ładnie ta igła się obraca i on działa. Słuchajcie, to działa. To jest pierwszy kompas w chińskim odbiorniku radiowym, takim awaryjnym, który działa. No jestem, jestem naprawdę zaskoczony. Panel solarny. Panel solarny oczywiście służy do ładowania ogniwa, które się znajduje wewnątrz i dodatkowo skrywa on lampkę do czytania. No niestety otwiera się to w drugą stronę, nie otwiera się tutaj na stronę głośników, na stronę wyświetlacza, tylko otwiera się tutaj na stronę korbki. Bardzo tego nie lubię. O kurczę.
To radio zaskakuje mnie z każdą minutą coraz bardziej. Dość tanie radio, a jest automatyczny włącznik. No nieźle. Naciśnijmy sobie jeszcze ten przycisk. Zobaczymy. A nie, włączyła się tam ta latarka, która ma światło ciągłe, stroboskop i to wszystko. Przytrzymanie. Nie, nic nie powoduje. E, także tutaj nie ma możliwości regulacji jakoś tego światła, to jest tylko lampka do czytania. E, co my tutaj mamy? Tutaj mamy klapkę, która skrywa nam gniazdo U S B, które służy do przekazywania energii z wbudowanego akumulatora do jakiegoś innego urządzenia, które chcemy naładować. Gniazdo do ładowania radia U S B C. No i tutaj mamy gniazdo, gniazdo na karty pamięci, na te małe karty T F. A klapka, tak jak wielokrotnie powtarzam, to jest taka klapka w stylu dzisiaj jestem, jutro mnie już tutaj nie zobaczysz. No na razie jako tako ona pasuje, ale wiecie, ona z czasem się wypaczy, urwie, albo wy będziecie na tyle na nią zdenerwowani, że ją sami urwiecie. Jest korbka, jest korbka, jest dynamo, mamy możliwość naładowania akumulatora za pomocą korbki. Dobra, udało się uwolnić. I powiem wam, że całkiem przyjemnie się kręci. Nie jest źle. No, naprawdę nie jest źle. Jakiegoś dużego oporu nie, nie czuję, jest to całkiem nieźle przełożone. Został nam do omówienia przedni panel, to za chwilę. E, najpierw zobaczmy, jakie są wymiary tego cuda. Mamy tutaj szesnaście i pół centymetra, tutaj mamy pięć i tutaj mamy szesnaście i pół. Tylko tak, jeszcze to mnie intryguje. Gdzie ja mogę to wsadzić w ten odbiornik? A, dobra. Tutaj mamy, e, mamy takie otworek, wycięcie i tutaj przywracamy ustawienia fabryczne radioodbiornika. Ok, wszystko już nam się wyjaśniło. Przedni panel, ładna kratka perforowana, która skrywa nam głośnik. Są również przyciski funkcyjne. Mamy tutaj memory, głośniej, ciszej, play, no i oczywiście uruchomienie. Dobra, startujemy. Włączmy sobie ten nasz odbiornik radiowy. Mhm, Bluetooth, dobra.
Powiem Wam tak, nawet na trójce, tak jak byłem, ten szum był stosunkowo głośny. E, oznacza to, że to radio będzie naprawdę dobrze głośno grało. Ehm, dobra, co my tutaj mamy? Mamy F M, mamy fale średnie, jest Bluetooth i z powrotem wracamy do F M-u. Nic więcej tutaj nie ma. No, antenka jest naprawdę przekomiczna. Wy co prawda widzicie, jak ten wyświetlacz miga, ale on świeci na naprawdę ładny zielony kolor i to światło, no ono po prostu mi się podoba. Ono jest, jest ono niezłe, robi to robotę. Zobaczmy, co się uda złapać. Postawmy to sobie, ja zjadę z kadrem niżej. No dobra, odbiornik zakończył skanowanie.
Wspomagającą układ nerwowy. Restonum. Nogi w nocy pod kontrolą. Aflofarm.
Mamo, komar!
Co zastosować po ugryzieniu? Wiele produktów jedynie znieczula, pozostawiając toksyny pod skórą i dolegliwości nawracają. Wypróbuj Entil ukąszenia. Entil pochłania i eliminuje toksyny wstrzyknięte.
W najbliższy piątek o piętnastej startujemy z radiostacji. Bilet? Niepotrzebny.
Przez Małochwiej Duży, drogą wojewódzką osiemset czterdzieści trzy przez Majdan Skierbiszewski.
Nieprzypadkowo dziś to słyszysz.
W naszych rozmowach nie dokończonych, w naszym programie trzeba.
No powiem Wam tak, że na jak radio, które praktycznie nie posiada antenki, no to ono odbiera całkiem nieźle. Też tak jak zauważyliście, w momencie, gdy ja tego radia dotykam albo gdy dotykam antenki, to też to odbiera lepiej, więc podejrzewam, gdyby tutaj była normalna antenka zamontowana o tak po długości, że wyjeżdża nam gdzieś tutaj, jest na zawiasie, można ją potem podnieść, ewentualnie obrócić i nawet kładziemy radio w ten sposób, antenkę podnosimy tutaj, pyk, no to to grałoby nam całkiem nieźle, ale no nawet i bez tej antenki ten F M odebrał całkiem sensownie. Nie spodziewam się mm, jakiegoś szału na falach średnich, no ale mimo wszystko sprawdźmy to. Naprawdę, no F M bez antenki całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Poskanujmy. No dobrze. Skanowanie zakończyło się. Coś tam udało mi się załapać. A, przytrzymać trzeba. Dobra. Trzy stacje. No niestety. Coś, coś tam próbował, ale no nie wyszło mu na falach e, średnich. Ok, jestem w odległości mniej więcej trzech metrów od drzwi. No i latarka. Test latarki. To światło jest przyzwoite. Spodziewałem się, że po środku będzie spot, ale nie, nic takiego nie ma. I ono całkiem ładnie świeci. To nie jest jakoś przesadnie silne światło, ale jest dosyć stonowane, takiej średniej jasności. Można bez problemu wszystko zobaczyć. Sprawdźmy jeszcze tą lampkę do czytania, jak ona sobie radzi. No już widzę, że jest naprawdę nieźle. Jakiś kawałek papieru. Wszystko jest elegancko widoczne. Ładnie nam tutaj powierzchnię oświetla ta lampka. To były, moi drodzy, latarki, które sobie całkiem nieźle radzą w tym odbiorniku radiowym. I nie wspomniałem o jeszcze dwóch rzeczach. Cyfra sześćdziesiąt dwa, którą widzicie na wyświetlaczu, jest to poziom naładowania akumulatora, ale myślę, że tego się domyśliliście. I jeszcze pod przyciskiem odpowiedzialnym za włączenie mamy ukrytą funkcję wyciszenia.
Także krótkie naciśnięcie powoduje, że milknie dźwięk z głośników. Radio już możemy wyłączyć, nie ma już tutaj nic więcej do pokazania, nic więcej do omówienia. Bardzo ciekawa konstrukcja, która przypomina em, tanie, dość popularne głośniki Bluetooth, które możemy kupić za już około czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Firma Kayinow. No, produkt jest całkiem ciekawy, naprawdę. Zaskoczyła mnie ta antenka i w ogóle od samego początku, jak prezentuję Wam to radio, no to ten odbiornik z każdą następną rzeczą dość mocno mnie zaskakiwał. Antenka bardzo krótka, ale niemniej jednak na tym F M-ie poradził sobie? No poradził sobie. Kompas. Słuchajcie, działa. To jest pierwszy odbiornik radiowy awaryjny z zamontowanym kompasem i ten kompas działa. No to jest naprawdę na plus, także ten kompas śmiało może pełnić funkcję. Kurczę, aż tutaj rozrabiam. E, to pewnie z podekscytowania, jakie to radio jest dobre. <laughs> E, także to jest pierwszy odbiornik awaryjny z kompasem, który może śmiało pełnić funkcję kompasu zapasowego, tak na wszelki wypadek, żebyśmy go mieli. Oczywiście kilka źródeł zasilania. Panel solarny, możliwość naładowania z ładowarki na przykład telefo- od telefonu. Tutaj jest korbka, także to rozwiązuje nam kwestię zasilania. pięć tysięcy miliamperogodzin wewnątrz tego oto urządzenia również umożliwi nam naładowanie, e, różnych akcesoriów elektronicznych, od telefonu poprzez na przykład słuchawki bezprzewodowe. E, no i jest oczywiście latarka, jedna jak i druga, lampka do czytania. No radzą sobie całkiem, całkiem nieźle. E, dźwięk przede wszystkim z tego głośnika, on jest bardzo czysty. Jest właśnie taki podobny do typowo, e, tanich takich głośników Bluetooth, które mają dobre podbicie basu. Jeżeli szukasz właśnie takiego radioodbiornika, ewentualnie głośnika Bluetooth, no to myślę, że to śmiało może się sprawdzić i jest to nawet lepsze niż takie dość tanie głośniki Bluetooth, ponieważ jest właśnie wzbogacone o dynamo, jest wzbogacone o panel słoneczny. Tak, wiem ja, y, że ten panel solarny jest stosunkowo niewielki, jak na pięć tysięcy miliamperogodzin, ale jednak on tutaj występuje. Zawsze to coś, lepiej, żeby to było, niż żeby tego nie było. Właśnie, odnośnie rzeczy, których nie ma. Szkoda, że w trybie czuwania nie wyświetla nam się tutaj na przykład godzina, albo nawet po uruchomieniu radioodbiornika. E, żeby była godzina o temperaturze, która czasami jest montowana, nie wspominając, to taki byłby ciekawy smaczek, ciekawy dodatek.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Czego tu jeszcze zabrakło? Zabrakło fal krótkich. Szkoda, że również, również ich tutaj nie ma. To naprawdę nie byłby duży problem, gdyby coś takiego zostało zamontowane i na pewno ten odbiornik by wzbogaciło. No chociażby nawet o te pierwsze podpasma byłoby naprawdę super. A tak, no to mamy F M i fale średnie. Fale średnie jak grały? No raczej nam nie grały, także pozostaje nam F M, więc mamy naprawdę dość ciekawe radio awaryjne z F M-em, który <laughs> praktycznie no nie ma tu, tutaj antenki, a jednak odbiera, więc jest dobrze.
Szok.
Odbiornik no naprawdę według mnie wart polecenia, całkiem ciekawy. Oczywiście ostateczną decyzję co do zakupu pozostawiam Tobie. Jeżeli ten odbiornik Ci się spodobał, no to wiesz co robić, a jeżeli nie, szukasz czegoś innego, to zapraszam na playlistę, tam są różne odbiorniki, są też takie z korbkami i z panelami solarnymi, typowo awaryjne, ale są też bardziej globalne, gdzie znajdziesz F M, znajdziesz fale krótkie, S S B, średnie i wyszukiwane przez wszystkich i uwielbiane oczywiście długie. Na tym, moi drodzy, kończymy ten film. Ja Wam dziękuję, że byliście. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.